Witamy w kolejnym filmie. Tym razem przedstawimy Wam model lutownicy grotowej Techrebal Blue Jet. Lutownica z regulacją temperatury w zakresie od dwustu dwudziestu do czterystu pięćdziesięciu stopni ekspresowo nagrzewa się do zadanej temperatury. Dodatkowo wyposażona została w groty dziewięćset M, które bardzo szybko można zmienić, jak również bardzo dużo modeli jest dostępnych zarówno w naszej ofercie, jak i ogólnie w internecie. W tym momencie przedstawimy Wam wymianę grotu. Lutownica posiada bardzo wygodny chwyt zakończony gumową osłoną. W centralnej części lutownicy umieszczono pokrętło do regulacji temperatury. Dodatkowo całość sygnowana jest naszym logiem Techrebal. Każdy element dostępny jest w naszej ofercie. Od grotów po zespół mocowania, jak i wszystkie niezbędne akcesoria typu grzałki. W tym momencie przejdziemy do testu urządzenia i sprawdzimy, po jakim czasie lutownica jest zdolna do stopienia cyny. Do tego celu użyjemy cyny Techrebal o przekroju zero przecinek osiem milimetra. Jest to bardzo dobra cyna, polecana zarówno amatorom, jak i profesjonalnym elektronikom. Przejdziemy do podłączenia lutownicy do sieci. Jak widać, na wyświetlaczu zapaliła, przepraszam, nie na wyświetlaczu, na płycie głównej e, zapaliła się dioda symbolizująca, że urządzenie działa i jest właśnie nagrzewane. Na potencjometrze ustawiliśmy trzysta pięćdziesiąt stopni. Zobaczymy, jak szybko urządzenie będzie w stanie roztopić cynę. Jak widać, nie minęło kilka sekund, a lutownica nagrzała się do wymaganej temperatury i jest w stanie stopić drut cynowy. Lutownica ta sprawdzi się zarówno dla amatorów, jak i profesjonalistów do prac serwisowych. Możemy nią lutować również mikroelektronikę, oczywiście nieskomplikowaną, ponieważ nastaw za pomocą potencjometra nie jest zbyt precyzyjny.
Doskonale sprawdzi się do domu, do lutowania przewodów czy do ogólnych napraw. Na pewno znajdzie miejsce w każdym warsztacie. Dziękujemy za oglądanie tego filmu i zapraszamy do kolejnych materiałów.